Ostatnie wydarzenia związane z powodzią i reakcjami władzy postawiły Donalda Tuska na świeczniku. Teraz Agnieszka Holland wycelowała mocne słowa w premiera. Reżyserka nie na to liczyła po zmianie władzy. Po niemal dekadzie Donald Tusk ponownie objął stanowisko premiera Polski. Podczas grudniowej sesji Sejmu większość posłów opowiedziała się za jego kandydaturą na szefa Rady Ministrów. Chociaż otrzymał wiele gratulacji i owacji, tysiące oglądających nie mogły uniknąć niezręcznej sytuacji. Na mównicy pojawił się Jarosław Kaczyński i skierował bezpośrednie słowa do Donalda Tuska. Jego nietaktowne zachowanie długo pozostanie w pamięci internautów, którzy z dużym zaangażowaniem śledzili relacje z posiedzenia Sejmu. Nie wiem, kim byli pana dziadkowie, ale wiem jedno, że jest pan niemieckim agentem, wypalił nagle prezes PiS u. W ostatnich dniach premier Polski Donald Tusk ogłosił stan klęski żywiołowej. Wszystko to przez powodzie, które zabrały ludziom majątki i nie tylko. Po intensywnych upałach nastąpił nagły spadek temperatury oraz gwałtowne opady deszczu, które spowodowały poważne zniszczenia. Zalaniu uległy części Lądka, Zdroju, Stronia Śląskiego, Bystrzycy oraz innych mniejszych miejscowości w gminie Kłodzko. W wielu miastach ogłoszono już alarm przeciwpowodziowy. Na ulice wyruszyły służby ratunkowe walczące z konsekwencjami zalania. Wydarzenia z nocy czternastego na piętnastego września już są porównywane do powodzi tysiąclecia z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, która dotknęła południowe i zachodnie rejony Polski, powodując straty sięgające trzy przecinek pięć miliarda dolarów i pochłaniając pięćdziesiąt sześć ofiar. Niestety, tragiczna historia powtórzyła się także teraz. Donald Tusk poinformował o pierwszej ofierze ulew, która utonęła. Mamy pierwszy potwierdzony zgon przez utonięcie w powiecie kłodzkim, przekazał szef rządu. W obliczu tych przerażających wydarzeń inne problemy spadły na boczny tor. Mogłoby się wydawać, że wszyscy zapomnieli już o napiętej sytuacji, jaka dzieje się na granicy z Białorusią. Jednak ostatnio Donald Tusk został wspomniany znów właśnie w tym kontekście. Na czterdzieści dziewiątym Festiwalu Filmów Fabularnych w Gdyni odczytano wyraziste słowa Agnieszki Holland. Jej film Zielona Granica zdobył Złote Lwy oraz Nagrodę Publiczności. Z powodu spraw osobistych reżyserka nie mogła uczestniczyć w ceremonii, jednak podczas gali zamknięcia przedstawiono jej list. Oberwało się obecnej władzy. Nasz film przyniósł nam przez ten rok, który upłynął od jego premiery, rok wiele satysfakcji, objechał cały świat i wszędzie był przyjmowany z wielkimi emocjami przez widzów i krytykę. Ale przyniósł nam też wiele bólu. Pracując nad nim i pokazując go, zetknęliśmy się z bezmiarem nieszczęść, cierpienia, przemocy, kłamstwa, pogardy i dehumanizacji. Ten ból wciąż trwa. Sytuacja na granicy białoruskiej nie zmieniła się po zmianie władzy, a pod pewnym względami zmieniła się na gorsze, napisała Agnieszka Holland. Zgadzacie się z nią?